Ale mnie suszy.
Po jakiemu oni to napisali?
Mogłem pójść do zawodu. A mamuni.
Ja pierdolę.
No dobra, zadanie pierwsze. Zaraz, czy ja wyłączyłem żelazko? Było tyle nie pić.
O kurka wodna, to nie jest to.
Wojciech Błaż, przez kolegów z klasy Błażejem nazwany. Piłkarz z niego wyrafinowany, humor ma też niebywały. Pomysłów niecodziennych gromadę całą ma, za to cała klasa go uwielbia. Sylwester Bukowiński, najlepszy handlarz w historii naszej szkoły. Jeśli go nie znasz, uwierzysz w każdą z jego opowieści. Paweł Hamier-Gliszczyński, to ci dopiero jest zbój niebywały, kiedy sprawił, że koledze gwiazdki zaświtały. Czarodziej z niego niezły, lecz woli być szamanem nazywanym. Maciej Chmielecki, klasowy biznesmen, duże szanse w top model, przyszła twarz Oriflame. Jeśli uważasz, że gdzieś nie ma problemu, przyślij Maćka, on go na pewno znajdzie. Piotr Dorawa, miłośnik szybkiej jazdy swoją czerwono-krwistą Dacią, ma tyle pseudonimów, że już sam ich wszystkich nie pamięta. Damian Dziki, szef, władca największego telefonu w klasie, kupi każdą grę w promocji, chociaż w nią nie zagra. Dominik Geleta, stoicki spokój obrany, choć gdy go zdenerwujesz, uwierz mi, jesteś przegrany. W duszy japoński artysta, choć cichy i spokojny, to naprawdę głowa bystra. Natalia Klej, klasowa przywódczyni. Zawsze znajduje się w odpowiednim miejscu i w odpowiednim czasie. Załatwi każdą sprawę, a negocjacje z panią dyrektor nie stanowią dla niej żadnego problemu. Patryk Lis. Spokojny, opanowany, z poczuciem humoru. Mimo trudnej sytuacji, w jakiej potrafi się znaleźć, zawsze wychodzi z niej obronną ręką. Damian Mański. Równy gość, lecz uważaj, bo potrafi też dać w kość. Wielkość i siłę ma mamuta, więc to na nim opiera się ta grupa. Krystian Matyszewski. Klasowy pirat, bynajmniej nie drogowy. Władca trójwymiarowych obiektów. Krążą legendy, że potrafi robić zdjęcia pod wodą. Mateusz Myszka. Kawał wariata. Jego jedyna miłość to browarów krata. Nowe historie co poniedziałek, jak to Mateusz znów zachlał pałę. Patryk Piankowski. Niczym polski rząd, by podwyższyć oceny na moment, wyciąga odpowiedni argument, przekonując do swej boskiej racji panią Łangowską, że należy mu się piątka, jak pieczarowi lufa. Jakub Płotka. Ryba z nazwiska, choć chicken z przezwiska. Lubi grube imprezy i prawilne rapsy.
Tomasz Pełczyński. Tomek, alias Pałka, głowa bystra, a do tego gitarzysta. Naczelny prowodyr alkoholizacji internatowych. Krystian Reszka, inaczej resztą zwany. Siatkarz ponoć niebywały, lecz problem ma ten koleżka, że z niego jest bardzo krucha reszka. Bartosz Sikorski. Skrzypek doskonały, tak samo do irytacji talent niebywały. Choć o rok od reszty starszy, to dziecinny jak się patrzy. Paweł Wartel. Kongo Paweł żarty stroi, podkręcania się nie boi. Czyta chłopak? Doskonale. Głos zmieniając bawi stale. Paweł fajnym jest kolegą, nic nie powiem o nim złego. Radosław Zimoch. Przy nim niemożliwe staje się możliwe. Wie, co w trawie piszczy. Jako jeden z nielicznych wykorzystał limit piątek u pana Marka.